Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam do podcastu Menedżer Plus, w którym opowiadam o tym, jak zwinnie zarządzać sobą i biznesem.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was kolejną miniserię wspólnie z Olą, która jest tutaj ze mną.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Ta miniseria będzie się nazywała trzy O. trzy razy O. Będą to rozważania o kompetencjach współczesnych liderów. I zdajemy sobie doskonale sprawę, że nie da się tutaj zrobić, zbudować jakiejś pełnej listy takich kompetencji, ale tak sobie myślimy, że ostatnio, mniej więcej tak jak sięgam pamięcią, rok dwa tysiące dziewiętnasty to był taki czas tuż przed pandemią, kiedy zaczęły wypływać tematy związane ze zwinnym przywództwem, zaczęło się mówić także w Polsce o agile leadershipie, zaczęły pojawiać się pierwsze szkolenia związane ze zwinnym przywództwem, certyfikacyjne, niecertyfikacyjne. No i to jest taki czas, minęło już kilka lat, kiedy jakby wyłania się jakiś taki nowy styl przywództwa, o którym chcielibyśmy dzisiaj trochę porozmawiać, mając też takie założenie mocne w głowie, że nie da się wszystkich tych cech zdefiniować, to wszystko się rodzi na naszych oczach. Kiedyś jeden z uczestników naszych warsztatów powiedział, że żyjemy w takim odświętnym czasie, bo to zwinne przywództwo jakby się wyłania i my w tym uczestniczymy. I trochę tak jest.
To może uchylę trochę rąbka tajemnicy i powiem, czym jest to trzy O, bo chcemy powiedzieć o takich trzech obszarach, które są związane z odwagą, odpowiedzialnością i otwartością. I dziś zaczniemy rozważania o odwadze.
Jak sobie myślę o odwadze, to od razu myślę sobie też o strachu.
No właśnie, tak, tak często, tak często jest. My często tą odwagę stawiamy na takich dwóch krańcach jakiejś takiej osi, gdzie z jednej strony mamy strach, z jednej strony mamy odwagę i często to myślenie idzie w stronę mm, takiego myślenia o tym, że żeby być odważnym, to muszę odejść od strachu, a tak nie jest.
No ja sobie tak często myślę właśnie o swoich doświadczeniach takiej odwagi w moim życiu. No i właśnie to, to zawsze było robienie czegoś pomimo tego strachu, nie? Że wychodziłem na scenę i coś robiłem na przykład. Tak było na przykład ze szkoleniami, z jakimiś wykładami, prelekcjami na konferencjach. Kiedyś często bywałem na konferencjach i zawsze sobie myślałem, a co mi tam wyjdę, nie?
Tutaj kluczowe w ogóle myślę to, co powiedziałeś, że wychodziłem, to, to właśnie tutaj to kluczowe jest to działanie. Działanie pomimo strachu i podejmowanie różnych ważnych dla nas czynności i działań, właśnie w kontekście też w takim myśleniu może o, razem z, o wartościach.
Mi się kojarzy też odwaga bardzo mocno tutaj tak podświadomie użyłem słowa scena trochę, ale często nawiązuję tutaj w podcaście też kilka razy już po raz pierwszy w rozmowie z Jacem Jakubowskim na temat empatii nawiązałem do takich moich doświadczeń muzycznych. Ja coraz częściej o tym mówię, bo jedną nogą oprócz biznesu i pracy z liderami jestem czynnym muzykiem jazzowym. I w zeszłym roku brałem udział w fantastycznych warsztatach, międzynarodowych warsztatach jazzowych w Krakowie. Udział w warsztatach wzięło ponad osiemdziesięciu muzyków z całego świata. No i pamiętam, że no w ciągu dnia mocno pracowaliśmy, były zajęcia z instrumentem, była teoria, harmonia jazzowa, różne rzeczy robiliśmy, ale wieczorem taka, taką naszą mekką muzyczną był klub Piecart krakowski i tam żeśmy się wszyscy udawali, bo były tak zwane jam sessions, czyli takie spotkania muzyków dosyć spontaniczne. Polega to na tym, że grupa muzyków umawia się, co będzie grała, no i siadamy do instrumentów i zaczynamy jakiś tam standard jazzowy grać. Jest to dosyć spontaniczne i wymaga, jak się okazuje, pewnej odwagi właśnie w wyjściu na scenę. I pamiętam, że coś, co było takie dające do myślenia mi bardzo na temat odwagi, to było takie doświadczenie związane z tym, ile osób faktycznie na tą scenę wychodziło, bo tak jak wspominałem, było nas osiemdziesięciu muzyków, a no na scenie w porywach gdzieś grało może dziesięciu muzyków. No i pamiętam też, że podpytywałem wiele osób na drugi dzień w szkole, jak, jak byliśmy w Akademii Muzycznej na tych zajęciach, czemu, czemu nie graliście? No i mówili, że a no wiesz, no ja nie umiem jeszcze wszystkich skal, ja nie umiem jeszcze wszystkich standardów, to co graliście to w ogóle nie znam tego repertuaru, ja nie umiem jeszcze dobrze improwizować, ja, ja czegoś nie umiem, ja czegoś się boję, ja czegoś jeszcze nie zrobiłem, nie wyćwiczyłem i tak dalej, i tak dalej. I takie różne myśli jak popcorn pojawiały się w głowach tych osób, umysł im produkował takie różne iluzje.
To jest świetny przykład, ja go w ogóle bardzo, bardzo lubię, bo to bardzo dobrze pokazuje, jak mocno my w ogóle mamy zakorzeniony ten strach, również przed oceną, i jak bardzo to wychodzenie na scenę, na arenę, jak mówiła Brené Brown, czy w ogóle jak mocno takie wychodzenie do ludzi, do, do tego działania pomimo strachu, jest też uwzględnione, czy uwzględnia to, jak ocenią nas inni, jak co sobie pomyślą inni.
I to jest bardzo ciekawe, bo my myśląc o tym, co pomyślą inni, nie bierzemy pod uwagę tego, że ci, którzy nas oceniają, którzy komentują, czasami wymądrzają się, byśmy powiedzieli, oni nigdy nie byli w tym miejscu, w którym my jesteśmy. I, i myślę, że to myślenie o tym, że, że właśnie są inni, którzy nas oceniają, bardzo często blokuje tą naszą odwagę.
Tak, nie ma sensu w ogóle przejmować się krytyką osób, które nigdy no, nie wyszły na scenę, nie? Które siedziały sobie tam przy ściance, przy stoliku.
Często na widowni właśnie i, i oceniają, mimo że właśnie nie wychodzą.
A propos widowni, to też sobie warto uświadomić, że tam są różne, różne osoby. Te nasze sceny są też bardzo różne, te nasze areny są bardzo różne. To może być wasz projekt, to może być wasz zespół, firma, w której wdrażacie jakąś zmianę i na tej scenie, o której tutaj zaczęliśmy trochę wam opowiadać, są różni widzowie. No i zaczęliśmy od tych takich, wydawałoby się, najgorszych widzów, czyli osób, które siedzą przy stolikach gdzieś tam i właśnie komentują. Ja pamiętam, że też wśród muzyków, jak gdzieś tam w korytarzach podsłuchiwałem różne rozmowy jednym uchem, były takie słowa, że słyszałeś tego basistę, jak on wczoraj w ogóle zagrał? Co to w ogóle było? Co to za beznadziejna solówka wtedy się pojawiła? Ten skrzypek grał cały czas po pentatonice z góry na dół. W zasadzie tam nie było żadnej, żadnej kreatywności w tej, w tej jego grze. I wydawałoby się, że to są najgorsze, najgorsza kategoria widzów, ale też są to, co mówiłaś, też są widzowie tacy nasi wewnętrzni, nie? Wewnętrzni krytycy w naszych głowach i oni chyba są gorsi dużo <laughs> bardziej od tamtych.
Często bardziej nas blokują, to, to na pewno, ale też myślę, że w takim mówieniu o odwadze bardzo ważne, żebyśmy też powiedzieli o tym, że my musimy karmić naszą gotowość i musimy pochylić się na tym, na tej gotowości i, i wokół niej trochę mm, posiedzieć i, i sprawdzić i zaopiekować się nią, bo my często trochę jak z tym lękiem, to tak samo z tą gotowością. Chcemy, żeby ona, że jak będziemy gotowi już tak w pełni na sto procent, to wtedy dopiero pozbędziemy się lęku, będziemy mogli wyjść na arenę, być odważnymi w działaniu. I znowu ta gotowość, to zatroszczenie się o gotowość, to jest też takie myślenie w takim kontekście o sobie, tak, w takim życzliwym bardzo podejściu. Trochę, tak jak mówiłam, o znalezieniu sobie ludzi, którzy też będą empatyczni w stosunku do nas, ale przecież ta życzliwość też może być tym, co mamy w sobie. Więc to, co mówisz tutaj, ten krytyk wewnętrzny może być zaopiekowany przez taką życzliwość, którą mamy do siebie i wtedy zaopiekujemy się gotowością i będziemy mogli ten mur zburzyć, który oddziela nas od działania. Będziemy mogli zacząć działać.
Z tą gotowością to taka, tak jak ciebie słucham, najgorsza rzecz chyba, która może się wydarzyć. Ja też wiele razy tak miałem i mocno nad tym pracowałem. Był taki moment, że mnie to bardzo jakoś dołowało, że to też wynikało po części z mojego perfekcjonizmu, że stawiałem sobie taką linię graniczną, jak do tego i tego momentu to zrobię, albo to i to zrobię, nie? Mamy coś takiego a propos gotowości. Ja wyjdę na scenę, ale dopiero jak nauczę się tych wszystkich skal, nauczę się tych wszystkich standardów, jak zrobię certyfikat Scrum Mastera, wszystkie P S M-y, Product Ownera, jak z...
Zacząłeś od certyfikatów Agile Leadership, tak? To też jest to, co nas może powstrzymywać przed byciem liderem.
Najfajniejsza rzecz, która tutaj może wam pomóc, mnie to też dużo dało, to otworzenie swoich wewnętrznych oczu, zbudowanie świadomości wokół zasobów, które macie, co wy już teraz potraficie robić. Jak się wychodzi na scenę, idzie na jam session, wcale nie musicie opanować biegle wszystkich <laughs> skal, o których tutaj już często mówię. To są pewne jakby zasady poruszania się wśród dźwięków, które są jakoś tam z góry ułożone i, i zaprogramowane. Bardzo budujące były wyjścia na scenę dla mnie na przykład osób zupełnie początkujących. Byli tacy muzycy, którzy grali kilka dźwięków, ale to jest naprawdę duża sztuka, żeby zbudować jakąś fajną improwizację grając kilka dźwięków, ale właśnie chwała im za to, że mieli odwagę i wyszli i zderzyli się z rytmem, z melodią, jakby z harmonią utworu.
I to, co ważne, nawet jeśli popełnili błąd, bo to te błędy będziemy popełniać, bo, no bo tak jest, nie ma nieomylnych ludzi, więc w naszych projektach będziemy podejmować złe decyzje, będziemy czasem jakieś zadania przypisywać nie tej osobie, której powinniśmy być może w danym momencie. Natomiast te błędy się będą pojawiać, ale trzeba działać. Trzeba, najgorzej jest, jeśli przestaniemy działać i będziemy czekać, aż będziemy mieć całą wiedzę, wszystkie umiejętności i kompetencje, bo tak się nie stanie długo, długo.
Kończąc już, nawiążemy może do cytatu, o którym też przed nagraniem rozmawialiśmy wcześniej.
Dobry cytat.
To jest fragment jednego z przemówień Theodora Roosevelta. Ja go też w całości nie będę czytał tutaj, ale wybrałem kilka takich fragmentów, które myślę, że będą fajnym podsumowaniem tej naszej rozmowy. Chwała należy się stojącemu na arenie, z twarzą umazaną błotem, potem i krwią, który dzielnie walczy, który w swych najlepszych chwilach poznał triumf wielkiego czynu, a w najgorszych przegrywa, wykazawszy się odwagą. On nigdy nie znajdzie się wśród dusz zimnych i lękliwych, nie znających ani zwycięstwa, ani porażki. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Przy okazji dziękuję wszystkim patronkom i patronom podcastu Manager Plus za to, że dzięki wam mogę robić to, co robię w podcaście Manager Plus. A jeżeli pozostałym osobom podoba się to, co robię, jeżeli uważacie, że ma to dla was jakąś wartość, to zapraszam do dołączenia do grona patronów i patronek podcastu Manager Plus na Patronite. I to już wszystko na dzisiaj. Ja się nazywam Mariusz Chrapko.
Ja się nazywam Ola Chrapko.
Do usłyszenia już za dwa, dwa dni, tak.
Dwa dni.